Update remontu. Zapraszam Was, bo chciałam Wam pokazać, tu Kuba, dzień dobry. Chciałam Wam pokazać, mamy już w korytarzu podłogę, ostatnio nie było. Kuba zapalił światło, więc lepiej widać. Jeszcze nie ma fug, ale to jest oczywiście ta sama podłoga, tak jak tutaj miało być, wiecie. Kuchnia i korytarz to będzie to samo. No, łazienki mają trochę inną, tylko no przez ten pył to jak na razie nie widać za bardzo różnicy. I mamy, słuchajcie, drzwi. Drzwi wejściowe. Jeszcze nie mamy tych innych drzwi. One są w takim kolorze cappuccino, trochę takim, widzicie, kremowym. Myślę, że spoko, bo neutralne, a jednocześnie takie dosyć przytulne. A drzwi do reszty mamy tutaj. I to jest w ogóle ta sama seria, więc kolorystycznie przynajmniej wiemy, że będą na pewno pasowały. Czy w tych drzwiach, no tutaj wiadomo, zamek będzie zmieniany i wizjer, bo no wizjer to jest, szczerze mówiąc, dla mnie to jest totalny must have w bloku. Ja nie wiem, czy na przykład, wiecie, wieczorem jakby ktoś zapukał, czy ja bym miała psychę otworzyć tak po prostu na słuch? No nie wiem.
I wybraliśmy się jeszcze do Castoramy po jedną farbę, bo nastąpiła mała zmiana planu. Stefan w ogóle był mega zajarany, bo przecież Castorama ma kolory, które on widzi. Dokupiliśmy po prostu białą farbę do sufitu, bo tam, gdzie będą ściany beżowe, sufit będzie jednak biały. No i wybraliśmy taką, żeby też była łatwo ścieralna. Pokażę Wam na pewno, jak będzie wyglądał efekt.